Upadłym parlamencie ustaw.
Widzę.
Konkretny projekt 2338 to tak, to jest to, co kolega wspominał.
Niezależne nagłośnienie. To jest.
Uwłaszczenie Polaków na złożach lub jego brak, czyli wyzucie, jeśli można na dwa słowa, wyzucie narodu polskiego z dobra, którym Stwórca nas obdarzył i ulokował je właśnie w polskiej ziemi. Plus te biało-czerwone barwy, to jest to, co stanowi nasz kapitał moralny, ale również potencjał ekonomiczny. Tam są wasze emerytury. Ludzie, obudźcie się, miejcie na uwadze, że projekt zdradziecki, haniebny, szalbierczy, aberracyjny, dotyczący wszędzie, wszędzie, na przykład pod Sejmem, tam gdzie pilnujemy spraw.
Namiar, czy nawet telefon, proszę dać, no.
Okej.
To dla nas wszystkich jest ważniejsze, bo...
Kontakt może przez pana Krzysztofa Tołwińskiego wobec tego, tak?
Dzięki.
Już się nie pogubimy.
Tak jest.
To będzie najprostsza droga do sukcesu, do konkretu. Proszę Państwa, konkret w postaci projektu, który przeszedł procedurę sejmową, został głosami partii niemiłosiernie nam rządzącej jednogłośnie przegłosowany, tak, czyli 237 posłów formacji rządzącej było za totalną aberracją, za łamaniem prawa, za łamaniem porządku konstytucyjnego. Są tam zapisy w postaci 11 punktów, które będziecie Państwo mogli prześledzić spokojnie na takim kompendium, którego dokonała pani mecenas Tarnawa-Gwóźdź. Na jej Facebooku znajdzie się kilka postów z gotowym tekstem listu protestacyjnego, który rozsyłano do posłów, tak, wszystkich opcji, bez skutku, które to pismo powinno trafić koniecznie w jak największej skali i masie również do biur senatorów, dlatego że 12,
Kolego, bo już koniec, mamy jedno. Tak jest.
czyli w środę 12 projekt ten wywłaszczenia Polaków ze złóż naturalnych, zwany szalbierczo zmianą w prawie geologicznym, przewidujący m.in. możliwość konfiskaty mienia, możliwość...
Jasne. No.
Pilnujcie swojego, Polak w Polsce gospodarzem, bez złóż naturalnych przestajemy istnieć.
O, i tak jest pięknie. Dziękujemy.
12 lipca, procedura w Senacie, nie dajcie swojego.
Tak. Dziękujemy. Proszę, tak jest kolega. Dzięki koledze, słuszna sprawa, proszę.
Witam kochani. Jestem przedsiębiorcą z Lublina, reprezentuję polski ruch antywojenny. Jestem człowiekiem szkalowanym przez agencję terrorystyczną, bo tak ich nazywa OMSLIK.
Która po moim wystąpieniu u Marcina Roli w Realu 24 podała mnie...
Ja to nazywam środek mędzenia, nie reklamujmy. Jest taki środek mędzenia.
Dobrze, ale dobrze. No dobra, podali mnie po prostu, że jestem antybanderowski, ale napisali, że jestem antyukraiński. Jestem antybanderowski, bo przyjąłem 40 osób do siebie na początku wojny ukraińskiej, kobiet i dzieci, bo kobietom należy pomagać. I mnie w tej chwili skazano na 3 miesiące pozbawienia wolności, bezwzględnym wyrokiem, od którego oczywiście się odwołałem. I jedną rzecz, którą OMSIK mi zrobił piękną, to to, że uwierzyłem w was Polacy. Wy Polacy jesteście piękni. Dostaję cały czas pomoc, ludzie do mnie dzwonią, piszą i starają się mi pomóc. O co chodzi? Chodzi o to, że pomoc Ukraińcom jest normalna, ale nie pomoc banderowcom. Tak samo jak nie będę nigdy mówił, że Hitler był dobry, tak samo nie powiem nigdy, że Bandera był dobry, bo Bandera to jest bandyta i bandyty nie można wystawiać na piedestał, trzeba go negować. Ale jak widać, jest to niestety u nas karane. U nas się kara dobrych ludzi za to, że mają swoje własne poglądy. Chcą takich ludzi brać do więzienia. Dlaczego? Żeby nie mówili tego i żeby mogli zagrabić nasz majątek narodowy. Kochani, nie możemy się dać zagrabić, nie możemy oddać im tego, co jest nasze. Polska jest nasza i Polska zawsze będzie nasza, a nie banderowska. Dziękuję.
Dziękujemy. Wspieramy kolegę.
Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Kochani, tak jest. Kochani, powoli zbliżamy się do końca. Ja tylko... Tu jest wśród nas poseł Zdzisław Jankowski. Już mu nie udzielę głosu. Ma 80 lat. Walczy niesamowicie dalej, dalej to twardo, ostro. To był parlamentarzystą, przepraszam, jest parlamentarzystą czwartej kadencji. To jego dzieło w walce. Zawsze walczył o mienie nasze narodowe, o to, żeby Polaków nie ograbiano. Dajmy oklaski. Dziękujemy ci, panie pośle. I takich parlamentarzystów. Proszę, przytrzymaj. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy.
Wiemy. Kochani, zbliżamy się do końca. Zanim odśpiewamy rotę, pozwolę sobie pan doktor Mateusz Pilskowski, pan doktor Leszek Sekulski, wasze takie przesłanie na koniec.
To tylko podziękowanie dla posła Jankowskiego, posła czwartej kadencji, bo ja później, w następnej kadencji z tego samego klubu miałem okazję być przy ulicy Wiejskiej, ale podziękowanie dla wszystkich państwa, podziękowanie za to, że jeszcze raz podkreślam, nie baliście się, że mówicie pewne rzeczy wprost, nie macie zasłoniętych twarzy, jak często banderowcy czy neobanderowcy na swoich imprezach i demonstracjach. Przychodzicie tu z otwartą przyłbicą. I to jest piękne, ale życzenia. Drugi punkt to życzenia. Ja bym chciał, żebyśmy za rok mogli bez żadnego kłopotu, bez żadnych przeszkód trafić na groby, tak, godnie, Zorganizowane uroczystości pochówku naszych rodaków, tych stu kilkudziesięciu osób spoczywających na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Chciałbym, żebyśmy za rok spotkali się i nie rozmawiali o tych barwach czerwono-czarnych, bo ich już, mam nadzieję, nie będzie. Bo na tej Ukrainie te flagi, te symbole będą zakazane, tak jak w Niemczech zakazana jest symbolika NSDAP i hitlerowskie swastyki. Tego wam życzę, ale wasza obecność tutaj jest krokiem, może małym ktoś powie, ale wiodącym nas w tym właśnie kierunku. Dziękuję bardzo za możliwość bycia tutaj dzisiaj z wami, no i dziękuję Krzysztofowi Tołwińskiemu i Partii Front za to, że jest pomysłodawcą i głównym organizatorem tego dzisiejszego naszego spotkania. Dziękuję.
Brawo!
Panie, zanim...
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Ja nie mogę. Dziękujemy. Zanim pan dr Leszek Sykulski zabierze głos, chcę zwrócić, wiecie, bo nam coś umyka. Posłuchajcie. Dzisiaj na tej Ukrainie, w wojnie bratobójczej, Rusinów jednych i drugich, po stronie rosyjskiej, w armii Federacji Rosyjskiej, walczą wspaniali Polacy. To są przeważnie oficerowie, podoficerowie. To są Rosjanie, jako obywatele, ale to są nasi bracia pochodzenia polskiego. I mamy tam ich wielu. I giną, jeden z pierwszych generałów, który zginął, był pochodzenia polskiego. Pamiętajcie o tym. To nie jest tak. Ta sama wojna tak samo nas dotyczy. To, że u nas znaleźli się biedni ludzie, zindoktrynowani, czy po prostu psy wojny. Bo i tacy są, to rozumiemy. Ale pamiętajcie, w armii rosyjskiej giną też Polacy i walczą Polacy. Oni są obywatelami, Rosjanami, ale mają pochodzenie polskie. To stare, nasze, dobre, najlepsze pochodzenie. Doktorze, prosimy.
W krótkich żołnierskich słowach, szanowni państwo, nie spotkaliśmy się tutaj, aby demonstrować przeciwko narodowi ukraińskiemu. Spotkaliśmy się, aby protestować przeciwko kultowi banderyzmu i neonazizmu. W takim kształcie Ukraina nie może wstąpić ani do NATO, ani do Unii Europejskiej. Jesteśmy zwolennikami, wręcz żądamy od rządu Rzeczypospolitej Polskiej jak najszybszego wyjaśnienia tragedii w Przewodowie. Nie może być tak, że ukraińska rakieta zabija polskich obywateli i nie ma winnych, i nie ma odszkodowań. I na zakończenie jeszcze raz. To nie nasza wojna, nie idziemy na żadną wojnę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Tak jest.
Powtórzę. To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! I jeszcze jedno. Ukraina nie walczy o wolność Polski. Pamiętajcie, Ukraińcy, nie dajcie się wprowadzić w błąd. Wy nie walczycie ani o bezpieczeństwo Polski, ani naszą wolność. Kochani, zanim rozwiążemy zgromadzenie, proszę o rotę, postawa zasadnicza, baczność.
Nasza wola, nasza wolność!
Tak jest.
Nie rzucim ziemi skąd nasz ród, nie damy poprzeć głowy. Polski naród, polski lud, królewski sierp piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli krwi bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie proch i pył, krzyża wskazanie ucha. Wierzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec król nam w twarz i dzieci nam Germanii. Orężny stanie kupiec nasz, król będzie handel z nami. Pójdzie świat i złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy Żydów
Dziękuję. Porocie, spocznij. Kochani, dziękuję jeszcze wszystkim dumnym Polakom, politycznemu narodowi Rzeczpospolitej za to, że mogliśmy być wzajemnie, wysłuchać się, poznać własną siłę. Zgromadzenie publiczne, Niedziela ukraińskiego rachunku uważam za zakończone i rozwiązane. Jeszcze raz dziękuję, kłaniam się.
Tu jest Polska, nie Ukropol! Tu jest Polska, nie Ukropol! Tu jest Polska, nie Ukropol!
Tak jest.
Tu jest Polska!
Nie Ukropol!
Tu jest Polska!
Nie Ukropol! Tu jest Polska! Nie Ukropol! Tu jest Polska! Nie Ukropol! Tu jest Polska! Nie Ukropol!
I prosimy o zejście na chodnik, żebyśmy mogli udrożnić już ulicę. Dziękujemy.
Proszę Państwa, dalszy ciąg obchodów rocznicy wołyńskiej, Plac Zwycięstwa. Przemieszczamy się na Plac Zwycięstwa, wszyscy patrioci. Przemieszczamy się koło 13:30, zdaje się początek ceremonii. O 17:00 msza święta w katedrze, a od 13:30 uroczystości na Placu Zwycięstwa. Zapraszamy. 13:30 Plac Zwycięstwa. Marsz Wołyński.
Proszę Państwa, nie pomińmy tej okazji nacieszyć się tą swoją obecnością i tym powiewem wolności. Wszyscy na plac zwycięstwa. Zwycięstwo będzie nasze. Tu jest Polska, a my jesteśmy u siebie.
A co, nie poszedłeś?
Nie, w końcu. Bardzo fajnie to było. Tylko 11 to nie ma co brać, bo to będzie wróg. To wszystko, co było uzgodnione, wiecie jak to było.
Dawaj, ja mam worek.
Jakieś pomysły, żeby to podczas marszu.
A co z tymi butami?
Balon de Galua.
Dobra, okej.